Ej!
Y, y, halo, halo, co?
Wstawaj! Kurwa, haracz miałeś ogarniać.
Ja pierdzielę, zaspałem?
No, haracz miałeś ogarniać jakieś pół godziny temu.
Kurde, dobra, a ten, sprawa, y, ile tych osób tam jest z tym haraczem?
Trzy.
Trzy?
No.
Dobra, y, y, podasz mi ich lokalizację albo coś?
To później ci tego dam mapę.
Dobra, ale to czekaj, ja się i tak jeszcze idę przebrać i ten.
Dobra, dobra.
I ile tego ma wyjść w sumie tam?
Gdzieś około siedemnastu, może osiemnastu tysięcy, jakoś tak.
No, dobra, ja już się przebrałem, jakieś takie ubrania mi dali. To stare w sumie moje jakieś. No dobra, idziemy, tu mam maskę jeszcze w kieszeni. Manuel, a, tu jesteś.
No.
Dobra, to gdzie mam jechać w końcu?
I teraz tak. To jest na y, Families, więc musisz uważać, jak ty tam postępujesz.
O kurde, na Families?
Eee, no najwyżej po prostu mu tam skłamiesz, że auto tego, że nie zapłacił leasingu, czy ciul wie co, tam po prostu z autem czegoś nie zrobił, bo on ma auto z tego co wiem.
No dobra, no.
E, Druga lokalizacja to jest na Vinewood, więc musisz uważać.
Mhm. O kurde, to jakiś bogaty szejk.
Mianowicie ziomek to jest milioner, ale on jest głupi.
Mhm. Mhm.
On jest głupi, on jest politykiem, to wiadomo, że jest głupi.
No to ta.
Więc yy, po prostu też mu coś tam powiesz, albo nie wiem, czy się przebierzesz, czy chuj wie co, może pana proszę będziesz mieć jakieś ubrania. Yy, mu powiesz, bo on jest milionerem, to mu po prostu wskażesz, że tego nie zapłacił coś, coś tam za, za tego, za, za ogrodnika.
Mhm. No.
Może ty jesteś z firmy ogro- ogrodniczej i nie zapłacił za ogrodnika.
Mhm. Mhm.
Więc tam jakoś się wprosisz do niego tam do domu i przyłożysz mu klamę, czy chuj wie co tam zrobisz i powiesz mu, że po prostu ma ogarnąć hajs, który, który tam ma oddać, co nie?
Dobra. Aha. Mhm.
Trzeci, no tego, tego, ten, ten będzie chyba najłatwiejszy.
Mhm.
To gdzieś, on cały czas gdzieś na molo się kręci. On ma taki specyf- on ma taki specyficzny styl, on nie chodzi nigdy w ubraniach takich jak jakby chodził na plażę, on ma zawsze jakąś kurtkę czarną, taką North Face'ową, raczej go poznasz.
Mhm, na molo, dobra. Dobra. No.
Eee, I teraz tak, to ci jeszcze powiem, co nie?
Mhm.
Jeżeli ktoś ci nie odda chociaż nawet jednego dolara, masz go odstrzelić. Nieważne co, masz go odstrzelić.
Odstrzelić. O kurde.
Tak. Dlatego musisz też uważać, jak to robisz.
Uff.
Musisz to robić dyskretnie, bo na molo będziesz miał największy problem.
Mhm. Czyli on jakby...
E, bo tam jest policja.
A. Aha. No dobra, no to...
Nie, nie, nie oddadzą ci nawet jednego dolara, odstrzelić ich. Nie wiem, czy chcesz im od razu strzelić w łeb, czy chcesz im przestrzelić jaja, czy chuj wie co. Najlepiej by było, gdybyś po prostu ich zastrzelił do końca, żeby zginęli tam na miejscu.
Mhm.
Eee, no i co? Chyba tyle. Z tego co wiem, to powinno z tego iść jakieś około osiemnaście siedemnaście tysięcy.
Dobra. Dobra.
A jako że spóźnimy się już dobre czterdzieści minut, to lecę ci już, polecam ci teraz, teraz lecieć, bo nie wiem, co oni teraz mogą robić.
Dobra, a masz jakąś klamę może?
A, teraz tak, z tą klamą to uważaj, bo to jest jedna z ostatnich klam, którą mamy na Brabuncie.
No. O kurde, dobra.
Więc musisz, musisz, musisz uważać, jak się nią posługujesz. Myślisz, sobie poradzisz?
Muszę. Jak nie, to będę uciekać, wiesz? Dobra.
Masz jakąś maskę?
Mam.
To git. Jakby co, to po każdym zleceniu polecam ci się przebierać.
To założę już. Nie mam, ja mam tylko te ciuchy, więc...
Czyż miałeś więcej w wanie?
Nie wiem, bo tam są jakieś w ogóle jakieś ciasne te szmaty, nie wiem, nie, nie umiem tego ubrać.
No nie, no, nie, no nie znałem twojego rozmiaru, to skąd miałem wiedzieć. Najwyżej podjeżdżaj do jakiegoś sklepu, tylko byś musiał wana pozostawiać chociaż tak z kilometra albo parę metrów dalej, żeby nie...
Dobra.
Dobra, masz amunicję?
Ta, mam.
Nie? No, już myślałem.
Dobra. Nie, nie, nie będę strzelał. Dobra.
Dobra, ale się cześć, bo nie ma czasu, kurde.
Dobra, to lecę. Lecimy teraz po haracz. Szefu nas wysłał. Musimy ogarnąć ten hajs, bo szef tam chce garnąć biznes ogólnie. I lecimy. Chyba sobie pierwsze na te Vinewood zajedziemy. Tego niby bogatego milionera. I zobaczymy, ile tam wiszą. Dobra, z tego co tutaj widzę na mapie, to tutaj już mam skręcić, bo, ta, bo ten dom tu już tutaj gdzieś jest. I teraz on gdzieś jest na lewo. Jakaś willa podobno. Mam nadzieję, że ten, żeby nie będzie problemu, żeby znaleźć. O! O, o, o. To chyba ta, ta. trzy sześć siedem jeden chata, no. Dobra. Muszę sobie klamę schować, kurde. Dobra, zapukać muszę. Halo? Halo? O.
Dobry, dzień dobry. O, kim pan jest?
Witam. Pan podobno miał haracz oddać tutaj dla mojego szefa.
A tak, to ju- już, przy, już przyniosę, to już przyniosę.
No, no, szybko, szybko, raz, raz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No, bo chyba... Chyba by się pan nie chciał y, ten...
Proszę.
O, dziękuję bardzo.
To ja panu od samochodu wsadzę.
No dobra, to tam do bagażnika by pan załadował, to by było fajnie, tak? No i mam nadzieję, że takie coś już się więcej nie powtórzy, bo wie pan, nieładnie tak, nie?
Nie no, to był ostatni raz. Tak, tak.
No i dziękuję panu. Dobra, cześć.
Miłego.
Kurde, jakoś...
Oła.
Jeszcze się wypierdzielił, dobra. Jakiś stary dziad. Dobra, wiecie co, łatwo, łatwo poszło jakoś. Mam nadzieję, że to nie będzie tak. Jedziemy teraz do drugiej lokalizacji. Ten haracz pozbierać. To jest gdzieś tam na Families. Powiedział, że będzie najtrudniej, znaczy najtrudniej. Że mam uważać, bo to już nie jest nasz teren gangowy, więc będzie trudniej troszkę niż tu, bo tu nawet no jak bogaty to, to tam na spokojnie. Dobra, już jestem tutaj na terenie familii. To jest chyba... A, to jest tu ta chata, dobra. Kurde, jeszcze policja idzie. Kurde, szybko.
Mam nadzieję, że oddają. Halo? Halo?
Halo, halo.
O.
Proszę, proszę.
O!
Ej, ej.
Y
Ochroniarz, ogarnij się.
Kto to jest?
Dzień dobry.
Gość?
Pan przyszedł po haracz, tak? Mam nadzieję, bo ja chciałem właśnie tutaj oddać.
no tak, tak, haracz, haracz.
Już, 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 chwila.
Mam nadzieję, że z tym ochroniarzem to już się nie powtórzy, bo nie fajnie, bo to była jakby taka strzelanina była, wie pan.
Wiem, wiem.
Więc pan jak tak niech nie cwaniakuje może, bo wie pan.
Już chwila, idę przyszykować.
Wie pan, ja po prostu robię swoją pracę, tak.
No ja też, dlatego mam zakrytą twarz. Robię to, co szef mi każe, nie?
Ja tak samo.
Tutaj do tyłu pan wrzuci. Tutaj. A pan niech nie celuje z tej broni, bo pan się jeszcze skaleczy i tyle będzie. Dobra, dzięki za hajs.
Chodzisz.
Pierdziele. Jakoś łatwo idzie. Trzeci mówił, że na Vespucci. Jedziemy teraz jeszcze na Vespucci, bo mówił, że będzie. Mam nadzieję, że... <clears throat> że też pójdzie tak gładko, w ogóle strasznie gładko idzie. Ten haracz już mamy chyba ponad jedenaście tysięcy dolarów. Bo tamten pierwszy nam dał siedem i pół. Ten chyba pięć. To więcej trochę, no. Niż jedenaście. Idziemy na Vespucci i ostatni haracz i wracamy tam do bazy, gdzie będzie nasz biznes. Dobra, już tu dojeżdżamy, tutaj mi Manuel dzwonił, że on tu gdzieś nie, pod tym mostem tu będzie. Zobaczymy, czy nie wydygał. Czy ma hajs w ogóle. Idziemy, mam nadzieję, że nie będę musieć używać tej broni, bo tak średnio by było. Zobaczymy, czy jest. Czy się pojawił. O jest, stoi tam. Jaki? Chyba on. Ten C od haraczu, tak. Kolego,
No to no siema.
to nie z tobą czasem się mój szef umawiał na haracz, żebyś oddał?
Za mną, za mną, ale jest, jest problem.
Jaki problem?
Bo ja nie mam tyle pieniędzy, ile potrzeba.
Ale to wiesz, że to miałeś czas, żeby wy narobić tę tą kasę.
Ale nie zdążyłem.
A, kolego, normalnie bym dał ci ze trzy dni, ale ile w ogóle ci brakuje tej kasy?
Yy, tysiąc, tysiąc dolarów chyba?
tysiąc dwieście dolarów aż?
No.
O, wiesz co, szef powiedział mi, że jak ktoś nie będzie mieć nawet dolara, to, to mam go odstrzelić, wiesz?
Nie no, nie no, pro- nie no. Daj mi kilka dni.
A Ten, wiesz, nawet te dziesięć dolarów bym ci podarował. Miałeś tyle czasu podobno w ogóle, żeby oddać.
Daj mi kilka dni, proszę cię.
Szef, szef!
Ale mam rodzinę na wyżywieniu, rodzinę mam na wyżywieniu, zrozum to.
Normalnie jak ja bym miał zbierać haracz, to dałbym ci jeszcze te trzy dni, ale ty, ja wykonuję rozkazy szefa. Daj mi te pieniądze. Daj pieniądze. Ile tego masz w ogóle? Pięć tysięcy jest chociaż?
Yy, pięć tysięcy sto, masz. Masz.
Dobra, dzięki.
Zabij mnie, proszę.
I ten. Pozdrowienia od szefa.
Nie, nie.
Dobra, trzeba zwijać, kurde, szybko, bo... Ja pierdzielę. Leży tam. Pierdzielę, strzelają tu. Dobra, tą kasę muszę szybko włożyć. Dobra, zwijam. Wracamy już, mam nadzieję, że bez żadnych akcji, bo ogólnie to już mam dość. O kurde, policja. Ja pierdzielę. O! Jeszcze się puścili za mną, no kurde. Dobra, muszę im zjadać. Kurwa, ja nie mam prawka. Ja pierdzielę. O.
Dzień dobry, mój numer odznaki z dwieście cztery, James Smith.
Witam.
Y, No, proszę pana, no. No, z tyłu ma pana, proszę pana, rozwalone światło. Poproszę pana dokumenty i dokumenty pojazdu.
E, tutaj mój dowód, proszę.
Mhm. Dziękuję. Trzymaj i idź do auta, sprawdź. Do tabletu.
Prawo jazdy nie potrzebujecie, nie? Nie?
Właśnie, no mój kolega to sprawdzi, czy ma pan prawo jazdy, ale proszę, proszę pana o dokumenty pojazdu.
Mhm. Mhm. A jak w ogóle panu dzisiaj dzień mija?
A bardzo dobrze, a panu?
E, również, wie pan, z, z pracy wracam i...
Yy, nie ma, nie ma pan prawa jazdy.
Nie.
E, e, jak to?
Co?
Nie ma prawa jazdy.
Proszę wyjść z pojazdu, proszę wyjść z pojazdu.
Ale jak to?
Ale proszę wyjść z pojazdu.
Wie pan, ja panom życzę miłego dnia, ja odjeżdżam, cześć. Kurde, widzowie. Ja pierdzielę, jeszcze pościg mam teraz. Boże. Kurde, dobrze mojej twarzy nie widzieli, bo tu mam maskę, że się nie skapli w ogóle. Ja pierdzielę, muszę ich zgubić, bo tu mam kasę do O G. Kurde, ponad osiemnaście tysięcy chyba. Walizkę całą. Jeszcze mnie gonią. Kurde. O, dobra, tu. Nawet zapomniałem już, gdzie mam jechać tam w ogóle. Jak się jedzie do tamtego miejsca. Dobra, tu pojedziemy, mnie gonią. Kurde. Masakra, tyle przepisów złamałem, że jak mnie dorobią, to... Nie wiem, muszę coś zrobić z tym vanem. Chyba się rozwalili. O! O! O, chyba...
Muszę im uciec, kurde. Dobra, jadę na przeje, muszę światła wyłączyć. Dobra. O! Chyba ich zgubiłem. Tak, chyba ich zgubiłem. Ja pierdzielę. To szybko do bazy zwijać i... O kurde, jednak są. Ja pierdzielę. O! Muszę im uciec. Kurde.
Zatrzymaj się, obywatelu!
Kurde, chyba im nie ucieknę, wiecie? Ja pierdzielę, co ja narobiłem takiego?
Zatrzymaj się, L S P D!
Jeszcze mnie... O kurde.
Jeżeli pan się nie zatrzyma, będę musiał niestety użyć drugi.
O! Dobra, ramuję ich chyba. Dobra, uciekam. Pier... Nie odpuszczą mi, kurde. Dobra, zramowałem ich trochę. Ja pier... ale się wpierdzielił, ty. To jest moja szansa, żeby zdążyć u... Ja pierdzielę. Dobra, zjeżdżam tu już do chaty. Szybko, szybko, szybko. Dobra, o kurde. Jeszcze się tu wpierdzieliłem, to. Ja pierdzielę, Manuel.
Co?
Kurde, mam tą kasę, ale ty wiesz jaka akcja w ogóle?
Co już odwalił?
Pierdzielę. Policja mnie goniła, kurde, bo ja ogólnie prawka nie mam i zatrzymali mnie do kontroli i...
Jak ty prawka nie masz?
I nie mam prawka, kurde, no. Ale chociaż tą kasę mam.
Dobra, teraz wiesz, co ty musisz zrobić?
Nie wiem.
Teraz to ty, jak, jak dasz mi ten hajs, to co ty zrobisz, to pozbędziesz się tego auta.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy je sprzedasz, czy zazumujesz. Nie będziesz tym jeździł taką rejestracją, oni już mają tę rejestrację spisaną.
No. Nie wiem, no weź tą kasę tam w bagażniku jest osiemnaście i pół chyba tego jest wszystkiego razem. Więcej niż ten. I w ogóle jeden tam nie dał tej...
Jak nie dał?
No nie dał całej. Tego bogacza naciągłem tam i dał więcej kasy. Bo miał dać siedem, a powiedziałem, że siedem i pół i dał. No to jest, tak jak mówiłeś, że głupi jest.
Myślałem, że nie dał całej.
Co?
Dobra. To chociaż to.
Dobra, to, to mam co z tym autem teraz? Tu jak wjadę naprzeciwko tam, to coś ten, to może być, czy gdzie wjechać, bo ja nigdy nie wodowałem auta.
Nie mówię, że musisz budować. Pojedź z tym na złomowisko.
No.
Spytaj się najpierw, zanim je zazumujesz, spytaj się w ogóle, zobacz, czy w ogóle ktoś tam jest do zazumowania, spytaj się, za ile by ci dał, ile, ile by ci dał za zazumowanie tego auta, znaczy vana, busa, ciulbie.
No.
Jak będzie to jakaś mała cena, to tego nie rób, po prostu spróbuj sprzedać komuś.
Jezus. Dobra, no. To zaraz ogarnę. Muszę chłonąć.
Dobra, to ogarnij to lepiej już szybko, żeby nie było.
Muszę chłonąć, dobra.